Halo, halo, cześć, siemaneczko, witam was bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Cinas, a to jest kolejny odcinek z gry World of Warcraft Cataclysm. Dzisiaj sobie zagramy właśnie, znaczy dokończymy sobie to, co zaczęliśmy poprzedniej, w poprzednim odcineczku, czyli będziemy robić sobie misję i pewnie dla, stety albo niestety dla niektórych, którzy nie lubią WoWa, no to jest, chociaż mogę teraz już na początku obiecać, że e, będą dwa odcinki z Counter-Strike'a, tak jakby dwa, bo w sumie jeden będzie, drugi będzie powiązany z Counterem, ale przechodząc już do sedna sprawy, co ona chce? Ona chce dance. No to, no to jest dance, dobra.
Yeah, yeah.
Je, je, on też chce dance, no to densimy. Co ty chcesz? Ty też.
I seen you around here before.
Ty. Ups, nie to.
I seen you around here before.
Dobra.
Makes sense.
Dobra.
I ain't getting paid to chat.
Dobra.
I ain't getting paid to chat.
Dobra.
What?
Tyś mam petardę. I ty chcesz tańczyć. Wow. I to tyle. No Boże, musimy tak iść. Sobie powoli. No ale mamy zakończonego questa, nad którym się męczyłem pół godziny, żeby dowiedzieć się.
Don't waste my time.
Tut.
Don't waste my time.
Oj, przez.
Don't waste my time.
On się chce napić, to ja jeszcze się tylko napijemy z nim. Pięknie. Uch.
Don't waste my time.
A z nią możemy zatańczyć? Oh yeah. Dobra, idziemy oddać tego questa, bo do jutra będę chodził. Aktualnie czwarty poziom. Musimy wbić jakiś jakiś większy sad.
I get no respect around.
No i co?
Cut it out.
I co tu będzie ciekawego? To będzie ciekawe.
Lost, will ya?
No co ja takiego ciekawego kliknąłem, że mogę tylko chodzić. No nie, no nie wiem, czemu mogę tylko chodzić. Dobra, ale jedziemy. Dobra, ja ginie. Pięknie. O, ale ile expo za nich jest.
I ginie. Pięknie. Fajne są te nowe spele, mi się podobają. Oj, tam nie gadaj, oj, tam nie gadaj. Dobra, czyli sam hajs tam się posypał. Chyba też nie. A zaraz sprawdzę, co ja kliknąłem takiego, że mogę tylko chodzić. Bo mnie to zaczyna drażnić już powoli. Także, o Jezus, ale kryt wszedł. O, fajnie, dostaliśmy nową torebkę. Mhm. O, z trzema to sobie nawet na luzie dam radę. Zobaczcie. Ten się może nie spali, ten też nie. No i został tylko ten, który też się spali. No spoko. Czyli daliśmy radę sobie z trzema naraz. Było gorąco, ale daliśmy radę. I o Jezu, zobaczcie, znowu trzech nie. No damy radę czy nie? U, teraz był mis, to może być ciężej. Dobra, giń. Giń. I giń. Pięknie. Dobra, czyli jednak wszyscy padli, fajnie. Spróbujemy zabić. Hop. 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 No dobra, i padło. I dużo tych dostaliśmy. O, ten już jest ostatni chyba. Dużo tych, tych torebek tutaj dostaliśmy. Small box. Yy, small pouch. Tam w różnych kolorkach pięknie. Lecimy to dać. O, tylko ja bym potrzebował jeszcze interfejs. Nie, to nie interfejs. Makros, nie. A, no, to jest key bindings. Move forward. Strafe. Jumpy. Numpad. A, widzicie. A tym zaczynam nagrywanie. Co teraz? Może być kropka, mi to nie przeszkadza.
Powinien biegać. Key bindings. Aha, to będzie. Sit, move down, strafe. Gdzie to było? Run, walk. Kropka. I okej. I teraz powinno być. Dobra, mamy to. Okej, okej. Ogarnęliśmy.
Smart mouth, huh?
Weźmiemy sobie to, zaakceptujemy to. Tam pogadanie z kimś to nie jest problem. A my sobie zaraz sprawdzimy. Założymy sobie to. Minus cztery, minus cztery, minus cztery. Tego nawet nie mogę założyć. Szkoda. Yy. Odpalamy brykę i jedziemy. Aha, nigdzie nie jedziemy, bo to jest za nami. A gdzie to konkretnie jest? Tam u góry? Nie. Gdzie to jest? A za nami, czyli tu. A jednak u góry. Chyba. Albo u nich gdzieś tu. Wow. Nie było cię tu, stary, no ale spoko. Cześć, już jestem. Okej, close. O, pokazały się nowe questy, weźmiemy.
What?
Weźmiemy.
What's the word on the street?
I weźmiemy. I teraz tak. E, tu jest najbliżej, chociaż nie, bo tu i tu możemy zrobić tego jednego questa. To jedziemy potem pierwszy First Bank. Pojedziemy tam dość szybko sobie, skoczymy tu. Pięknie. O, zaraz będzie piąty level, także, także easy. Postaram się to zrobić szybko. E, tu nas będzie prowadzić minimapka może. Także jedziemy, jedziemy. I tu są ci piraci w ogóle. What the fuck. Bo myślę, że to tylko, tylko na ten, na ten pool party jak wykonamy, to oni sobie pójdą i w ogóle. Dobra, gdzie jestem? Mhm, to jest First Bank of Kezan. Tu, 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 cześć. Hmm? I co ja mam tu? Aha.
Okej. Czemu nie mogę chodzić? Aha, it's too far away. Y. Mhm. Nie rozumiem, no ale spoko. Aha, spoko. Y. Correct. Y, pięć. Correct. Dobra, chyba teraz strzeliłem, o co chodzi dopiero. Y, I teraz to. I teraz znowu to. I teraz znowu to. Nie rozumiem, czemu się włamujemy do banku, no ale spoko. Ale jak już robimy taki włam, to chciałbym mieć chociaż z tego sto golda, nie? Czy coś, no wiecie. Fajnie to jest ten pokazany. No dobra. Czy ja mogę już? Ja pierdolę. Ile tego będzie? Drill. To. No nareszcie. Aha, o, o okej. To teraz tu coś było. Tam przed nami. Tu, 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 tu. O, już jesteśmy na tym terytorium tego czegoś. Ale nie widzę tu nic, co mielibyśmy robić. Więc podejrzewam, że tu chodzi o tych piratów, których mijaliśmy tu gdzieś po drodze. O, nich właśnie nam chodzi. A to tak, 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 tak. Nie możemy bić tego. No dokładnie. Zaraz wbijemy kolejny level, więc będzie spoko. Dobra, zgiń. Okej, coś tam dostaliśmy, coś tu dostaliśmy. Aha. Że co, włamaliśmy się do banku, a teraz zbieramy to, co ukradli oni? Bo tutaj zbieramy te sakiewki ze stolen lootem, nie? Także... Także spoko. Okej, spoko. Spoko. Zabierz niego, spoko. No i jedziemy, jedziemy. Musimy gdzieś tu dokończyć tego questa.
O właśnie, mamy level piąty, zaraz będziemy mogli tam sobie iść do tego trenera. Może jakiś nowy questik, znaczy nie tyle, że questik, co? A, nowy, nowy skill jakiś może. Coś. A, mamy sześciu. Tum, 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 tum. O, gdzie mówię, wysiadaj. Raz. Dwa. Trzy. Dobra, giń. Oj tam. Raz. Dwa. Trzy. Cztery. O, ale dostał. To był ładny, ładny kryt. O, to jest fajne, ale ile to ma? Sześć slotów. Sześć, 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 sześć. Wszystko ma sześć. Dobra, jeszcze go podjarajmy. Rzućmy na niego klątwę. I już jest martwy. Aha, mis był, no to nie jest martwy. A może jednak jest. Tu, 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 tu już chyba nikogo nie będzie, chyba że ktoś się zrespił, a zrespili się tam. O Boże, jeszcze coś przeszkadza. Life tap, nie wiem co to jest. Ale on ginie. No właśnie. Aha. Czyli to, a to wiem co to jest nawet. Fajnie. I ostatni tam jest. Raz, dwa, trzy i cztery. Yy, I teraz to, to. I, i tu gdzieś powinien być life tap, life tap, tak, prawda? A jest life tap. Aha, mogę się tego nauczyć. No w każdym razie wiem co to jest. Tu chodzi o to, że... O, dobrze jedziemy? Nie, źle tu. A, czyli to jedno i to samo, spoko. <laughs> No to pojechaliśmy chyba. Może nie? W każdym razie tu jest spoko willa, basenik i... I to jest gdzieś tu.
What's the word on the street? Make
Dobra. Mm. Mapa. To nie tu. Dobra. To gdzieś tam. Czyli, czyli się troszkę tu w tym domku chyba. Przepraszam cię. Aha. The Ultimate Bomb. O, tam. Mm. A live... Aha, ja mówiłem, że wiem, co to life tapa, nie powiedziałem. To jest to, że jak się... E, że to nam zabiera życie, a przeradza to w manę i tyle. I trzecie, gdzie jest? Tam. Mhm. Podjedźmy trochę szybciej, bo jednak to czasu zajmuje. I to chyba po schodach do góry. No, to jest to. Dobra, i możemy spadać. I to wszystko w jedno miejsce, tak? Tak. I bo właśnie ta willa bardzo mi przypominała to miejsce, do którego właśnie się udajemy. No i jedziemy. Tyle wolno, ale jedziemy. No i tutaj będziemy skręcać. Zatrąbimy sobie jeszcze. Co by to wszyscy nas widzieli, słyszeli. Aha, i jesteśmy już na miejscu. Mamy trzy questy rozwiązane.
Looking at me.
Fajnie, tylko że siedem dwadzieścia cztery, no to nic mi to nie dało, bo już tak mam to.
How you doing?
O, to już lepsze.
Go, go!
I go, go.
Move it!
To też spoko, bo no bo w miarę dużo. E, to nie tu będzie. No właśnie, tam. Tu, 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 tu. No i co? Questa dawaj i nie gadaj. Cio. Train. Ej, fajnie, idzie to jest. To gdzieś tam, a to na luzie sobie skoczymy. Hop, hop, to wy nie, ale tutaj te trolle są. O Boże. Czemu te trolle poza misją są przyjazne, a teraz nie są? Mhm.
Może nie będę bić aż tak. Ej, aha, widzicie? A to chodzi spoko. Takie sobie tu, o. No i oddawaj mi. Nie ma. Dobra, to, a nie jest. Tu jest, dobra. Dobra, dobra. To nawet fajne, fajne to. I hop. Ej, no spadaj. No, cio. Kolejne czwarte, a tu więcej nie było. Mm. No dobra, trudno, ale nie. Aha, fajnie. To więcej niż jedno z tego jest, to aż trzy. Przepraszam. Trochę dostają chyba. Mm. <laughs> O, jest, dobra. dziesięć, jedenaście. I nie wiem, aha, i tu już mam, dobra. I możemy spadać stąd. Yy, aha, ktoś mnie bije. Mam nadzieję, że zaraz przestanie. Jezus. O, dobra. Możemy spadać na samochodziku, cyk. Jedziemy szybciej, ups. Nie wyszło. Oddajemy questa. Oj, quickly, quickly, sam się pospiesz. Do kogo teraz? Do ciebie, cześć. Accept. Co, gdzie i jak. Tam. Co tu jest? To. Spoko. Co jeszcze? To. Podejrzewam, że u góry jeszcze coś. Ups. Ja pierdzielę, ty się skąd tu wziąłeś? Wkurza mnie to, dobra łóżko.
Tego wcześniej tu nie było, tak fajnie było, a teraz się tu znalazł. Jeszcze ten piecyk. To, to już było? Było aktywowane. To też? To co nam pozostało gdzieś tu? No wyjdź. Nie, to nie w tą stronę, to w tą. I to pewnie to, co? Nie, a szkoda. Yy, tu. No jesteśmy w tym troszkę za nami, więc podejrzewam, że tu. Mhm.
Makes sense.
A, czyli trzeba było postać chwilę i poczekać, aż aż się podpali. Spoko. To sobie mogę wziąć. Co to jest w ogóle? To mogę założyć, to jest mace, nie mogę. To mam, to mam. To gorsza reszta, okej.
Yeah? What do you want?
No, akcept, no i spoko. Aha. Aha, tyle expa za wjechanie do budynku
Who let you in here?
i pogadanie sobie z nim.
What do you want?
Wow.
Get down in the hole, you worthless!
Tak w ogóle to są bardzo ciekawe, co tu się właśnie stało, bo no właśnie, bo <laughs> film się zaciął i teraz nagle ładowanie, także e, widzimy się, jak się załaduje. Dobra, już się nam załadowało, tutaj coś gadają. E, ja tutaj mu oddaję questa.
Get 'em, champ. Yeah, yeah. Go get 'em, champ.
Aha. E, generalnie, generalnie no już powinienem ci go oddać i wkurza mnie ten jego, że tak powiem, znak zapytania nad nim.
What's the word on the street?
Jak to tu wygląda? Mapa nam się w ogóle nie załadowała jeszcze. O Jezu, i tak właśnie wygląda mój internet, widzicie? A ja muszę wam przesłać internet na YouTube'a, no to się nazywa. Ale wyszliśmy z Kazanu do The Lost Island, tak? Isles, Island powinno być, a nie Isles, Isles, no The Lost Isles.
What's the word on the street?
Pff, bardziej mi to przypomina y, właśnie Islands, bo wyspy tam są, nie? Wow, tutaj jest w ogóle rekin.
Fajnie. Dobra. Lecimy gdzieś tutaj. A co to tu w ogóle? Z tego co widzę, Jezus Maria. Widzę, że tu był jakiś statek może, albo... Ach. Co za kamera głupia. E, może nie tyle statek, co... co... No, statkiem jakimś płynęliśmy i się rozwaliliśmy. No niestety nie było dano mi to. E, zobaczyć, co to było. Musimy najpierw zobaczyć, gdzie tu jest um, Warlock Trainer. I potem możemy iść zabijać te małpy i raptory. Czemu one już mają... Nie, tamten miał tylko Rage'a. O, tu jest Warlock Trainer, czyli do ciebie będziemy przychodzić sobie.
Quickly, quickly!
Uczyć się do levela osiemdziesiątego piątego.
Move it!
No dobra. Wiecie, jaki jest problem? Że ja oddałem mu tego questa, dostałem pięćdziesiąt pięć. O, pięćdziesiąt pięć, że tak powiem, expa. A u niego jest cały czas ten głupi znak zapytania, przez co jakby ciągle im się wydaje, że nie oddałem mu tego questa i nie mam tu nowych zadań, także, także czekajcie, niech to się tutaj zrobi. Dobra, wiecie co, ja czekałem tutaj, aż to się załaduje i to się nie załadowało, także myślę, że nie ma co tracić czasu. Yy, ogarniemy to sobie przed następnym odcinkiem, a tymczasem możecie chwycić za klawiaturę, wpisać w komentarzu spoko filmik, no albo też nie spoko, jak wam się nie podobał, ale chwyćcie za klawiaturę, zostawcie komentarz, najlepiej napiszcie wow, wow wreszcie szósty level albo coś, żebym wiedział, że do końca obejrzeliście. Ja mu jeszcze... Aha, to nie, u niego nie sprzedam, okej. Także komentujcie, subskrybujcie, ja się będę z wami żegnał. Do następnego odcinka, na razie, cześć, no i pa pa.